A teraz zapraszamy na spacer ulicami Rzeszowa przygotowany przez Bena Jopa. Zaglądamy dzisiaj na przystanek kolejowy Rzeszów Zachód, ale to nie on będzie bohaterem kolejnego odcinka historycznych spacerów po Rzeszowie. Naszą uwagę przyciągnęła niepozorna uliczka zaczynająca lub kończąca się właśnie w tym miejscu, a dochodząca w dalszym swym biegu do ulicy Warszawskiej. Nosi imię Kornela Ujejskiego, poety i publicysty, uczestnika Wiosny Ludów, a mało już kto pamięta, że jest właściwie reinkarnacją zupełnie innej ulicy o tej samej nazwie, bardzo często występującej w archiwalnych materiałach źródłowych o historii Rzeszowa. W tysiąc dziewięćset trzecim roku Rada Miasta nadała właśnie taką nazwę odcinkowi ulicy, jak to napisano, biegnącemu od ulicy Marszałkowskiej do ulicy Sienkiewicza i kładki kolejowej. Dla tych, którzy już w tym miejscu nieco się pogubili, warto dopowiedzieć, że chodziło o kładkę znajdującą się dużo dalej na zachód od dworca, łączącą ulicę Grunwaldzką z dzisiejszym osiedlem Tysiąclecia. Doskonale to miejsce opisał Franciszek Kotula. Trasę kolejową od strony Ruskiej Wsi oddzielał mur ceglany, na szczycie zabezpieczony ostrymi kawałkami tłuczonych butelek, aby utrudnić kojlorzom, złodziejom węgla, kradzież tego paliwa i to prosto z tendrów. Tuż za murem połączona droga biegła na północ. Jej odcinek na terenie Ruskiej Wsi nazwano ulicą Sienkiewicza, ale bezpośrednio od niej odrywała się ulica, nazwano ją Ujejskiego, niewątpliwie zrobiona po zajęciu dużego terenu pod trasę kolejową. W miejscu rozdziału tych ulic, aż gdzieś do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego, stała murowana figura. Przebieg ulicy doskonale pokazują stare plany miasta. Warto dodać, że nie oszczędziła jej wojna. Również na nią spadły bomby niemieckiej Luftwaffe. Jeszcze pod koniec lat pięćdziesiątych właśnie stąd można było odjechać miejskimi autobusami w kierunku Staromieścia, Zaczernia i Trzebowniska, by chronić ówczesny wiadukt kolejowy zamknięto go dla przejazdu ciężkich pojazdów. Końcowe odliczenie dla samej ulicy i jej zabudowy rozpoczęło się wraz z budową osiedla Tysiąclecia. Jako świadek dawnych lat pozostała w tym miejscu tylko stacja transformatorowa, a nazwa ulicy została użyta ponownie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku uchwałą Rady Miasta Kornel Ujejski stał się patronem części ulicy Zwierzynieckiej, również biegnącej częściowo wzdłuż torów kolejowych.
Mniej szczęścia u miejskich radnych miał Hugo Kołłątaj. Przez lata jego imię nosiła ulica biegnąca od ulicy Grunwaldzkiej, równolegle do dzisiejszej Alei Józefa Piłsudskiego. Miejsce to było ważne przede wszystkim dla ludności żydowskiej. To tu znajdowała się jedna z trzech mniejszych rzeszowskich synagog, tuż obok funkcjonowała ochronka dla żydowskich dzieci, a całości dopełniały czynszowe kamienice. Rzadko była fotografowana, nawet już po wojnie. Czasami tylko odżywała jako tło idącego pochodu pierwszomajowego i na fotografiach dokumentujących zmiany w tym miejscu. Przeszła do historii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, kiedy to teren ten został zabudowany i Rada Miasta Rzeszowa usunęła ulicę z urzędowego spisu. Po dawnej ulicy Kołłątaja został tylko skrawek asfaltowej osiedlowej dróżki i wspomnienia dawnych mieszkańców, którzy tu czasem zaglądają. No i mała ciekawostka. Na urzędowym spisie rzeszowskich ulic nazwa nie występuje, choć na niektórych internetowych planach już tak. Takie życie po życiu.